Ale jak to już jest nasza?
Nasza minuta. On pół minuty przed tym schodzi, on jest taki strasznie precyzyjny.
Dobra. No dobrze, nam dają 10 sekund za falstart, a jakbym teraz falstartował?
No to tam... Nie wiem, powiem ci. Chyba nikt tak nie robi. Mówisz, żeby sobie puknąć pół minuty wcześniej?
No. Za 10 sekund, pół minuty.
Lewy dno. Szczyt dno 50 w siodle. Szczyt dno i prawy dno przez szczyt przyciąć 50. Lewy dno i za szczytem prawy 4. 30, lewy 3 open and tightens 3 długi. 30, prawy dno. 40, szczyt dno lewą i prawy dno. Do lewy 4 plus ciąć. 30, lewy 4 podwójny z hamowaniem do prawy 3 minus. 30, prawy dno przez szczyt 150 przez szczyt i na szczycie prawy 3. 30, prawy dno przez szczyt do lewy dno podwójny przyciąć. 30, prawy dno ciąć i lewy dno długi. Prawy dno przez szczyt 70 w siodle i lewy 3 plus otwarty. 40, za szczytem prawy 4 minus 70. Prawy 4 minus później ciąć. Lewy dno 50 i lewy 1 ręczny. Lewy 1 ręczny. 50. Prawy dno 150. Szczyt dno i lewy dno przez szczyt 120. Prawy dno przez szczyt do lewy dno w siodle. Szczyt dno 100 w siodle, szczyt spałka, szczyt dno prawą i lewy łuk dno przez szczyt 200 prostować. Lewy 5 minus 50. Szczyt dno prawą 70, lewy ciąć do szczyt dno tor 100 w siodle i za szczytem 30 szeroko, prawy 5 minus 200.
Szczyt dno 100 i lewy 4 z uwagą. 120. Prawy dno przez szczyt 40. Lewy dno 40, lewy 4 ciasno i za szczytem prawy 3 plus 40, prawy 4 przez szczyt 40, prawy 4 minus 50, lewy 4 plus ciąć, szczyt dno 50 szeroko i prawy 4 później ciąć, 70 przez szczyt prostować i prawy 3 późno. Do lewy zać do 3 minus. Do lewy zać do 3 minus 100. Lewy dno 40. Lewy 40 i lewy 3 plus przyciąć. 30, lewy 3 minus. 20, prawy 3 minus. 40, lewy 3 minus. 40. Prawy 3 plus przez szczyt. 20 szeroko i prawy 3 bardzo długi. Zać do 3 minus przez skrzyżowanie 20 i lewy 2 minus nie ciąć. Nie ciąć. 20, prawy 2 plus 20, lewy 2 plus ciąć 50. Szczyt dno 40, prawy dno i lewy dno nie ciąć kamień. Nie ciąć kamień, do prawy dno 120 prostować. Lewy 4 minus 30. Prawy 3 plus 50. Lewy ciasno, zostań po zewnętrznej, do prawy 2 przez drogę. Po zewnętrznej ładnie. 30. Prawy dno 40. Lewy dno lekko zać na szczycie ciąć 40. Prawy dno 40. Za szczytem lewy dno ciąć. Szczyt dno i prawy dno 50. Prawy dno do lewy dno, do prawy dno 40, szczyt 50 i prawy 2 plus 70. Prawy dno 50. Prawy do lewy 2 ciąć 50. Prawy dno 100, 100 przez szczyt.
Nie ciąć. Przyciąć, nie ciąć, dobra.
Prawy 3 plus, może więcej, ciąć 100.
Prawy dno i lewy łuk dno przez szczyt 50. Lewy dno przez szczyt do lewy dno. 50. Dwa szczyty 100 dno.
Kapeć.
100.
Dużo kilometrów?
I prawy 12. Prawy dno przez szczyt do prawy dno ciąć. Jesteś pewny? Szczyt dno.
Tak.
50. Za szczytem lewy dno 70. Za szczytem lewy 4 minus. Który?
Tył twój.
80. Prawy 2 minus.
Czujesz?
Tak.
Zmieniamy?
Nie, no chyba nie, co? Lewy dno. Mniej stracimy. 100. Za szczytem 30. Lewy 3 plus może więcej ciąć.
Chyba zmieniamy, co?
12 kilometrów. Do prawy dno. 30. Lewy 4 plus może więcej.
Nie wiem, co tam robimy.
70. Lewy dno. 50. Szczyt dno 40. Prawy zać do 4 minus ciąć. 50. Lewy dno przez szczyt. Jak chcesz, to zmieniamy.
No nie wiem, ile to jest straty, jak myślisz?
No mniej według mnie, bo z 3 minuty będziemy zmieniać. Do lewy dno.
Ale czy przejedzie?
Przejechać chyba przejedzie. 40 lewy dno 100 prostować. Ciekawe gdzie? Szczyt dno 120 przez szczyt prawy 3 plus.
Nigdzie nie dotknęliśmy niczego.
No właśnie. Szczyt 50, szczyt dno 120. Na szczycie prawy łuk dno 50, lewy 4 minus. Troszkę może szybciej. 40, prawy 4 przez szczyt ciasno 40, lewy 4 minus.
Wolisz wypaść?
Nie, no ale 40, prawy 4 minus, później 70. Szczyt 40, słabe hamowanie, lewy 2, lewy 2. 40. Lewy dno 50. Prawy dno ciąć do lewy dno przez szczyt 100. Lewy dno 200 prostować.
Na feldze nie dojedziemy, wiesz?
Stawaj tutaj, możesz tam na nawrocie stanąć. Prawy 4 minus przez szczyt, nie wypuszczaj i lewy 40, lewy 2 do góry. Tutaj ewentualnie może, co?
Jesteś gotowy? A może przejedziemy, co?
No ja myślę, że 8 kilometrów. Szczyt dno 120. Zbieram cyfry bardziej, co?
Tak.
Lok całkiem?
Tak, tak.
Dobra. Lewy 2 spoko.
50. Za szczytem prawy 2, szczyt dno, 50. Prawy 4 minus z uwagą, 100 w siodle, szczyt dno lewą, prawy łuk dno, 50, prawy 4 minus przez szczyt. Patrz za bębenkiem może, do lewy dno,
Żebyśmy więcej... O, hamulce! Kurwa, porwaliśmy hamulce. Jesteśmy pedały, wiesz? Mamy tą zaślepkę.
to za szczytem prawy 3 plus,
Dobra, musimy stawać, bo porwaliśmy hamulce.
do lewy 3 plus. Tutaj.
Dobra.
Okej. Poszli.
Pedały jesteśmy, wiesz?
Dobra. 150 prostować. Szczyt dno prawą do szczyt dno lewą nie ciąć, 120 prostować. Szczyt dno prawą 70. Za szczytem lewy łuk zać do 3 minus. 30, prawy 2 plus nie ciąć. Nie ciąć. 50 prostować. Lewy dno ciąć do prawy dno za skrzyżowanie, za skrzyżowanie 100. Prawy dno do lewy dno. Prawy dno i na szczycie prawy dno. 100 prostować. Prawy 3 plus, 40 lewy 2 plus. 70 prostować. Prawy 3 ciąć. 30 lewy do prawy 2 ciąć. 40. Lewy 4 minus do lewy 3 plus 30 i lewy 3 ciąć. 40. Lewy dno przez szczyt 100 prostować. Szczyt dno prawą przyciąć 50 w siodle, szczyt dno hop. 50 i prawy dno przyciąć. 50 lewy dno do prawy dno 40 lewy 4 plus 30 hopa zduś do prawy 2 plus. Hopa zduś do prawy 2 plus. 20 lewy nie, dno nie ciąć 100. Lewy 4 30 szeroko i lewy 4 minus. Szczyt dno lewą 40 prawy 2.
Cyfer rozepnij.
Ok. Masz. 100. Prawy dno przez szczyt 50. Prawy 3 na asfalt przyciąć. 150. Hamowanie na asfalcie. Hamowanie na asfalcie i lewy 2 plus. 70. Prawy dno może. 40. Szczyt dno 50 prostować. Lewy 4 przez szczyt 30 szeroko, prawy zać do 3 plus ciąć. 40. Lewy 4 minus przez szczyt przyciąć. I prawy dno 40. Za szczytem lewy dno 40 szeroko i lewy szeroko do lewy 4 minus ciąć. Do prawy 3 plus może więcej przyciąć. 40 przez szczyt i lewy dno długi. 40. Lewy dno przyciąć 50 i prawy dno przez szczyt 150 w siodle.
Szczyt dno lewą 40. Szczyt dno lewą 100 prostować i prawy 4 ciąć. 50. Szczyt dno 50. Lewy zać do 3 plus. Do prawy 3 plus długi ciąć. 40. Prawy dno ciąć. Za szczytem 40, lewy 4 minus przyciąć, nie ciąć. 50. Prawy dno 50. Prawy lewy dno do za szczytem prawy 5 minus ciąć. Do lewy dno przez szczyt 70. Lewy dno 50. Lewy 4 plus ciąć 30. Prawy 3 plus ciąć 30. Lewy 3 plus 40. Za szczytem lewy łuk dno 120. Szczyt dno prawą do lewy dno 40. Prawy dno 50 przez szczyt i prawy dno do za szczytem lewy dno 120 lotna. Dobra, hop.
No dobra, po rajdzie, no.
Kurwa, dwa.
Przelaz na wewnątrz, wiesz? Ten kapeć, nie? Ale byśmy na feldze chyba nie dojechali, kurwa.
No, zdemolowalibyśmy na pewno więcej wozu.
Tak.